Cześć, witajcie. Z tej strony Pro, witam was w pierwszym odcinku z moim komentarzem. Dobra, bierzemy szybko itemy. Jesteśmy na serwerze mc.craftgames.pl. Jest to serwer oczywiście Citroxa. Dobra, i lecimy jeszcze po jedną skrzynkę, bo nie opróżniłem jej. Tutaj jest tak. To tego nie potrzebuję. Dobra, robimy szybko miejsce na item stałe. Nie wiem, po co tak dużo tego miejsca zrobiłem, ale okej, dobra. I za chwilę lecimy na kogoś wyspę. Jak widzicie, mam tylko takie itemy. Czy tutaj ktoś jest? Tutaj jest. To jest. Nie. Tak. Uwielbiam te bugi, nie? Kocham je. Tutaj ktoś jest. A, gin, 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 gin. Nice! <laughs> Pięknie, pięknie. No i odzyskaliśmy przynajmniej naszego super skoczka. Pięknie, cudownie jest. Ten skill. Dobra, tam ktoś próbuje się do nas dostać. A ja się nie dostanie. Shit. Uwielbiam takich graczy, jak spychają, po prostu kocham. Dobra, udajmy, że nie mamy miecza diamentowego. A ja chcę jeszcze wyżej wejść. Shit. Shit. No trudno, dobra, przegraliśmy. I widzimy się na kolejnej arence. Dobra, jesteśmy na kolejnej arence. Biorę tylko te potrzebne rzeczy. To i to zakładamy, dobra. I wynurzamy się z tej wody. I na tej mapce też gram po raz pierwszy, bo kompletnie jej nie poznaję. Dobra. Tutaj ktoś jest. I poproszę teraz itemki stałe. Za chwilę sobie do niego polecimy. Może i nie. Może i nie. A, klepa, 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 bitch, klepa, klepa. Nice. Nice.
Aj, sowa. Kurczę. Czy ten do nas idzie? Giń. Boże, niech mi się życie odnawia. Tak, pięknie. Kolejne zabójstwo. Mam jeszcze dwie perły. Nieźle, nieźle. Wiem, że mam przeklepane, bo... No właśnie, tam jest ten typuś. I zostaliśmy we dwoje. Super. Zajebiście. Cieszę się. Cieszę się, naprawdę się cieszę. Dobra, niech się tylko życie odnowi. Ajej. Było blisko. Chyba nie doleciała. Jakby udało mi się tutaj dojść. Shit, ninja. No i został zabity. Super, zabiliśmy całego w złotym secie z jaksowym mieczem. No. Wygraliśmy tą arenkę. No i co? Myślę, że to była ostatnia arenka. Dzięki za aż 12 łapek pod poprzednim filmikiem. I widzę, że spodobała wam się ta seria z banowaniem. Dobra. Dzięki, trzymajcie się, cześć.